Proste. Wystarczy, że klikniemy przycisk. Tadam! I w zasadzie to wszystko. W zestawie wraz z wózkiem otrzymasz pokrowiec na nóżki, folię przeciwdeszczową, plecak, moskitierę oraz adaptery do fotelika, dzięki którym wepniesz dowolny, bezpieczny fotelik samochodowy, na przykład taki jak Avinaut Pixel dwa zero. I czas na spacerówkę. Siedzisko wózka Alfa posiada bardzo dużą budkę wodoodporną z filtrem U P F pięćdziesiąt plus, który chroni Twoje dziecko przed szkodliwym działaniem promieni słonecznych. Budka posiada także dodatkowo wizjer, który jest obszyty folią. I uwaga, pas krokowy, który zwiększa bezpieczeństwo Twojego dziecka, odpinaną, obracaną barierkę bezpieczeństwa i oczywiście standardowo, jak w większości wózków, regulowany podnóżek. Pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa z bardzo łatwym demontażem, a także pełną pozycję leżącą. Co jest bardzo fajne w siedzisku spacerowym, mamy tutaj także możliwość regulacji wysokości siedziska. A idealne rozwiązanie na przykład podczas karmienia dziecka, kiedy chcemy unieść siedzisko odrobinę wyżej. Spacerówka posiada także przyciski pamięci, przez co wypinanie siedziska jest o wiele łatwiejsze. I co jest bardzo fajne w spacerówce, to numer jeden. Obracane siedzisko spacerowe przodem lub tyłem do kierunku jazdy. Numer dwa. Możliwość regulacji wysokości siedziska. Bardzo fajne rozwiązanie, które przydaje się podczas karmienia dziecka w restauracji. Numer trzy. Must have, czyli możliwość regulacji wysokości budki. Teraz nawet zimą, kiedy Twoje dziecko ma czapkę z pomponem, budka nie będzie go ograniczać. I numer cztery, proszę Państwa, co sprawia, że ten wózek jest tak wyjątkowy, czyli bardzo łatwe składanie wózka z siedziskiem spacerowym przodem, jak i tyłem do kierunku jazdy. Co jest bardzo fajne, wózek po złożeniu zajmuje naprawdę bardzo mało miejsca, a jego składanie jest po prostu wygodne. Wózek po złożeniu możesz ściągnąć jak walizkę. Rozkładanie wózka jest także bardzo proste. Wystarczy wcisnąć przycisk. Stelaż nie dotyka ziemi, nie rysuje się, nie brudzi, więc jest to proste, szybkie i wygodne. Składanie wózka przodem do rodzica. Taram! Gotowe. I co mogę powiedzieć? Dziękuję Ci za poświęcony czas. Jeśli już zdecydujesz się na zakup tego to przepięknego wózka, jakim jest model Carrello Alfa dwa tysiące dwadzieścia pięć, to serdecznie zapraszam Cię do naszego sklepu internetowego jaskosklep kropka p l, gdzie czekają na Ciebie promocje praktycznie przez cały rok. Do zobaczenia i cześć!